Dzień dobry, witam wszystkich. Volkswagen Arteon, dwa tysiące dziewiętnasty rok, dwulitrowa benzyna, dwieście siedemdziesiąt dwa konie i tylko czterdzieści dwa i pół tysiąca przejechanych kilometrów. Cena z ogłoszenia trzydzieści osiem tysięcy dziewięćset trzydzieści euro, ale nas interesuje cena netto, bo to było tak zwane nabycie wewnątrzwspólnotowe, a netto wyszło trzydzieści dwa tysiące siedemset czternaście euro. Sprawa jest sprzed roku, ale bardzo ciekawa, więc wracamy do tego, bo obrazuje, z jaką niekompetencją, a wręcz jawnymi próbami oszukiwania spotykamy się czasem w Niemczech. Arteona kupował z nami pan Michał. I jak to z nami bywa? Najpierw przeprowadziliśmy zdalną weryfikację, na co składa się kontakt ze sprzedawcą w celu uzyskania dodatkowych informacji o aucie, a następnie sprawdzenie pojazdu w bazach, w tym w systemie marki, czyli w tym wypadku w systemie Volkswagena. Z informacji od sprzedawcy wynikało, że auto miało naprawiany tylny zderzak i naprawa kosztowała dwa tysiące osiemset euro. I prawda, tu sprzedawca nie skłamał, bo weryfikacja numeru nadwozia w systemie Volkswagena potwierdziła jego słowa. Pan Michał zdecydował się więc na drugi krok i zlecił nam weryfikację stanu pojazdu na miejscu, daleko w południowych Niemczech, aż za Stuttgartem. Kawał drogi.
Generalnie weryfikacja na miejscu potwierdziła bardzo dobry stan auta. Znaleźliśmy co prawda ślady lakierowania zderzaka, ale na to klient był przygotowany, więc decyzja była na tak. Nie mogliśmy jednak zabrać auta od razu, to już na pewno wiecie z naszych filmików, że jest to praktycznie niemożliwe, jeśli kupuje się samochody w autoryzowanych salonach, a to był akurat salon Volkswagena, bo Niemcy potrzebują czasem nawet od dwóch do trzech tygodni na przygotowanie auta po zakupie, że trzeba zapłacić przelewem, że przy sprzedaży w cenie netto salon chce sprawdzić firmę, która kupuje auto bez niemieckiego V A T i tak dalej. To wszystko trwa. A tu wyszedł jeszcze dodatkowo problem braku drugiego kluczyka. Jeden był, ale drugiego salon jeszcze nie otrzymał od poprzedniego właściciela, a przynajmniej tak tłumaczył nam to sprzedawca. I obiecał, że gdy pan Michał przyjedzie z nami po odbiór auta, to kluczyk już na pewno będzie. Jak się pewnie domyślacie, gdy po jakimś czasie przyjechaliśmy do Niemiec ponownie, a w międzyczasie dopiliśmy transakcję i gdyby pan Michał zapłacił już przelewem za auto, to kluczyka jednak nie było. Sprzedawca uspokajał nas jednak przy odbiorze auta, że na pewno się znajdzie, że gdzieś jest, że chyba poprzedni właściciel jeszcze go nie dostarczył, ale on wszystkiego dopilnuje, a jak już będzie mieć go u siebie, to wyśle zgubę panu Michałowi kurierem. Tak się jednak nie stało, a pan Michał klucza nie otrzymał. I już po naszym powrocie do Polski sprzedawca stwierdził w odpowiedzi na kolejne nasze telefony, że klucz na pewno został wysłany na adres pana Michała, ale na nasze prośby o przesłanie numeru przesyłki do jej śledzenia temu już nie sprostał. Potem poszedł na urlop, czy coś takiego, a w każdym razie przez długi czas nie było z nim kontaktu. Kiedy już udało nam się go złapać, to powiedział, że, uwaga, przesyłka z kluczem wróciła do ich salonu, bo jego kolega źle ją zaadresował, a kurier nie mógł jej dostarczyć, więc D H L zwrócił ją do nadawcy, czyli do nich. Ręce nam opadły na te kłamstwa, bo oczywistym się stało, że żadnego klucza nie ma, a nawet jeśli był, to się zgubił na amen i już go nikt nigdy nie znajdzie. Poskutkowała dopiero groźba, że sprawa trafi do kierownictwa niemieckiego salonu. Taki klucz w polskim serwisie Volkswagena kosztował wtedy grubo ponad dwa tysiące złotych netto, a pan Michał miał związane ręce, gdyż potrzebował go do uruchomienia leasingu. Zlecił więc dorobienie kluczyka w polskim serwisie, a do niemieckiego salonu, gdzie kupował auto, wysłał proformę do opłacenia równowartości tego, co wydał na kluczyk w Polsce. I o dziwo, słuchajcie, pieniądze wkrótce przyszły do niego. Już nie pamiętam, ile to było dokładnie, a chyba jakieś sześćset euro netto. Trwało to jakieś dwa miesiące, ale w końcu się udało. Tyle, że oryginalnego klucza nikt już nigdy nie znalazł i ślad po nim zaginął.